Pobudka, nygusie.
No piękny mamy ten dom. No co? No przecież nie trzaskałem żadnymi drzwiami.
No trzaskasz. Jasne, no nie trzaskasz, weź.
Dzień dobry na apelu. Ojej.
O.
Ja, co to ma być?
O.
Wstawaj! Pobudka! Wstajemy! Nie śpimy!
Mm,
Wstajemy!
To jest godzina.
tato.
Wstajemy, wstajemy, wstajemy! Nie ma takich rzeczy. A, a ty, kolego, panie sympatyczny,
Tato.
Tak? No to o co chodzi?
wychodzisz stąd. Wyjdź z tego pokoju.
Jezu.
Wyjdź z tego pokoju, ja
Aha.
Która jest godzina?
muszę z synem porozmawiać.
Przyjdę.
Boże, widziałeś co tam?
Yy, szósta rano.
Co jest? <laughs> Auto zjechało z klifu.
Nie ma to sprawa.
A, bo to G-klasa, dobra, to nieważne.
Yy, dobra. Ale teraz mnie posłuchaj. Kurde, czy ty jesteś tym gojem całym?
Jakim gojem?
No tym gojem, nie? Co hop z hopem.
Nie, nie, co ty mówisz?
No jak nie? No jak tutaj się kurde śliniłeś z tym, kurde, tutaj spaliście razem w jednym łóżku, kurde, jak takie te goje całe, no.
No bo e, graliśmy na, na, konso- na komputerze.
No to nie mógł spać na kanapie, tylko z tobą w łóżku?
Graliśmy na komputerze i usnęliśmy. No nie widziałeś, że, że komputer y, leżał na tym, na łóżku. Chociaż w sumie, o kurde, wpadł za łóżko. Dobra, to później wyciągnę. Dobra, no.
Nie, żeby ciągnął.
To, y, no, to jest coś na śniadanie?
Powinno być.
No to co jest?
No nie wiem, zobaczmy.
Siema, siema brat.
Eee, więcej nie było.
O cholera.
Marcelek, czy ty znowu zbiłeś doniczkę? Nie.
To tuniczka z góry spadła? O cholera. O, o, o. Czemu?
Przyrzekam, kiedyś go oddam do okna życia, nie?
Tato, to bo to się wbiło. Ta do, doniczka się wbiła razem z roślinką.
No i co miałem zrobić? Cofnąć czas?
No nie.
Idź, siadaj do stołu.
Fachowca by się przydało wynająć. Ale my stołu nawet nie mamy.
No tutaj do blatu już, nieważne. Jak zła, tak zła, no.
No dobra.
Żryj bekon.
Dobra.
Ten, bon appetit, tak? Jak to mówią.
Dobra, jem. Czemu taki twardy?
No bo tak się bekon robi, nie?
Ale
Dobra, ciesz się to, czym to, to czym jest, tak? To co jest, tak?
ale spaliłeś bekon, no.
No, dobra.
Już widzisz, że ten jest czarny.
Dobra, spalisz to sam.
Całkowicie.
Już.
Ale ten bekon jest taki twardy. Nie dość, że twardy, to jeszcze czarny.
Żryj, nie gadaj. Jak pies je, to nie gada.
A ja jestem psem, czy przepraszam bardzo?
Nie, tego nie sugerowałem, ale zachowujesz się gorzej niż pies, tak więc...
Aha, no to fajnie, fajnie, bardzo fajnie. Taki ojciec.
No właśnie, nie fajnie. Nie właśnie fajnie.
A właśnie, mam do ciebie pytanie.
Nawet nie wiesz. Co chcesz?
Bo wiesz, ja mam osiemnaście lat, wiem, że...
O, poczekaj, ważny telefon mam, ważny telefon mam. Poczekaj, poczekaj, mam ważny telefon, daj mi chwilę tylko.
Nie, nie mogę.
Dobra.
Co tam, braciak? Braciak, halo. E, to nie żyje, czy co? Dobra, to idę jeszcze po telefon do pokoju. Cześć widzowie, to znowu ja. Chciałbym wam powiedzieć, że troszeczkę nagranie mi się wykrzaczyło z powodu, no od tej, od tego momentu, gdzie Robi brał telefon, to mi się troszeczkę wykrzaczyło nagranie. Kiedy ojciec Robiego uczył go jeździć, to uderzył trochę w auto, troszeczkę je zarysował, ale postanowił później z kolegami pożyczyć to auto i zobaczcie, co się dalej działo już bez przerywników.
Dobra.
Co jest to?
Robi...
Dawajcie, wjeżdżamy tak.
Ty... Robi... Coś mi się nie wydaje, że ty umiesz jeździć.
No, ty chyba w chipsach wygrać prawo jazdy, stary.
Przestań, no ja nie mam prawa jazdy.
Stary, jak ty jeszcze spadniesz z tej góry, to dopiero będzie. Czyku, czyku, jak my się, jak my się rozkrwawimy przy tym.
Dobra, będzie trochę ekstremalnie.
Nie, to sobie ja, nie, jaja zarobisz, nie.
Nie, dobra, jednak stąd nie zjadę.
Robi. Nie, bo jak, jak człowieku rozwali się maskę ojcu, czyku, on tak się wkurzy, powie Marcinek,
Ale stąd.
Człowieku!
Marcinek. Nie, nie, nie zjeży. Poharatowałeś mu, kurde!
O! O!
No człowieku, jeszcze w drzewo dwa razy wjechałeś.
Robi!
Nie zauważył, on tego auta nie używa.
Robi, jak nie. Jak to kurwa? Nie, se, ty se żarty robisz. Patrz, patrz.
Boże, już cały pokjes.
Człowieku, co to jest?
Ej, Raja, może ty, mo, Raja, może ty prowadź, co? Bo widzę, że robię to.
No ja... Spokojnie, ja mam prawo jazdy.
A, ja nie mam prawka jeszcze.
Boże!
No bo można od szesnastu, ja mam siedemnaście, więc już rok.
Mi tato nie pozwolił.
Nie.
Ale chyba by miał.
I tak już ma... I tak masz już kłopoty z policją. Robię, więc wiesz.
Nie, ale to jego wina, on jakimś driftem wyjechał ten pan. Co to?
Widziałem.
To jest jakiś drifter.
Patrzcie, patrzcie, jaka fajna chata.
Drifteros. To co, idziemy na ten.
Drift. Ej, no.
Jednak umiem jeździć.
Proszę pana!
Co za...
Kurde, ten
No.
Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to.
pan ten sam zaś.
Jak driftuje.
Policja, jedź stąd, jedź stąd, policja!
No wyjedź stąd, to jest policja, to jest komisariat.
Nie widzi.
Nie, nie wytrzymam. Jak on jeździ?
Ale co ty robisz? Co ty robisz?
Cymbał.
O nie, dobra.
Robi! Może ja dołączę.
<laughs> Co ty robisz?
Parkujemy tu.
Dobra, gdzie my jedziemy? Aha, dobra.
Na Wordzie jesteśmy. Tu jest parking dla pracowników.
Zamknij się!
Ten pan chyba chce mieć kłopoty.
Dobry.
Zgadzam się. Dzień dobry.
Dobry?
Dobry.
Witam.
Witam. Czym pomóc?
W życiu. Ja pier...
To jest prawo jazdy daję.
Ej, ja zdaję, proszę pana, ja zdaję, proszę pana.
Doku dokument tożsamości, poproszę.
Ej, ej. Ej, proszę bardzo.
Dziękuję.
Ży- Życzcie mi powodzenia, żebym zdał.
Obyś dał.
Teorię zaliczałeś, czy jeszcze nie?
Będziemy jechać za tobą.
Nie.
Ym, tak, zaliczałem.
Okej.
Będziemy jechać za tobą.
Robi, dobra, chodź do...
Ten pan inny nazywał się ym, Marcin Jaskulski. Chyba. Nie, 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 Marcin Nowacki, tak, tak, tak.
Dobra. Poczekaj, naszykuję samochód.
Chodź.
Robi, chodź, chodź. Tylko że jak on zobaczy, jak ty jeździsz.
Nie zobaczy.
Dobra.
Jezu, co jest? Nie żal mu tego Bugatti.
W ogóle strasznie duży tłok jest teraz.
No patrz, pojedziemy sobie na łuk. Dobra.
Dobra. No to, proszę pana, jak... Zdaję? Tak? Mam zdawać? Dobra. Hmm.
Dobra, jedź, jedź stąd, jedź stąd. O, co, uważaj.
Dobrze, jaki to jest samochód, proszę pana?
Uważaj, co ty robisz?
Ten samochód jest niezniszczalny.
Idiocie, idioci, idźcie stąd! Idźcie stąd!
Idioto! Idź stąd, co ty robisz? Jeszcze no zaraz tu, kurde, będzie mieć problem.
Robicie? Ci bo nie znam.
Egzaminator.
Nie mów.
Ty, bo jeszcze, kurde, on nie zda przez nas.
Dobra, proszę cię na samochód.
Jest samochód jakiś?
Tamtąd. W garażu się będziesz.
Do garażu, dobrze. To ja czekam.
Dobra. Stary.
Yy, to jest ten samochód, proszę pana?
Tak, tak.
Chcę coś zdjąć, bo padło mnie ten.
Dobrze. A, to jest... Hu, kurde, Dodge Challenger. Okej.
Na R zapraszam.
Poczekaj, czekaj, nie. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Zaparkuję, zaparkuję. Nie wyskakuj tak z auta podczas jazdy.
Kurde!
Zejdź z tego dachu.
Zjeść! Jest. Dobra, bo jeszcze nas kurde.
Cześć.
Ja wchodzę jeszcze.
Tutaj przodem ma stanąć na tą kopertę.
Dobrze.
Nie wjeżdżaj tu, co ty robisz, robi?
Wyjazd tym samochodem!
Może ten samochód jest niezniszczalny.
Tak, ale nie żeby on zdał.
Samochód ma podać moje dokumenty.
Słyszymy już. Wjechałem trochę za daleko. A zaraz tam wrócimy. Kurde, co to za budynek?
Nie wiem.
To co robić?
Ej, ty, ale ładny ten budynek.
Idziemy, idziemy, jedziemy.
Um, proszę pana, jak...
Dobra, wyjazd. Chodź tak podejdziemy.
W tej chwili pomyślałam, że nie zrobi sobie jaja. Kręcę nas czy coś. Ale to nie serca.
Ech. Podjeżdża pan ty- do przodu, żeby tylne koła też były na kopercie.
Dobrze, to co mam robić najpierw?
Samochód ma być cały na kopercie, a nie tylko przednie koła. Bo nie zaliczę panu.
Dobrze.
Dobra. Proszę pomału wycofać na drugą kopertę.
Dobrze.
No.
I jak, proszę pana?
Jedź, a nie stoisz.
Dobrze.
Na parking pracowników parkuj.
Kurde, słyszymy ich, mają otwarte okna, my też w sumie.
Parkuję.
No dobra, nie wierzę, tam nie wierzę.
Ja pierdolę. Dobra.
O nie, <laughs> no lusterko z...
Co? Co?
Powiem pan tyle.
Bobby, jak on
Nie patrzałeś kierunkowskazów. Takie rzeczy odpierdoliłeś. Czy nie patrzysz kierunkowskazów? Wypierdalaj, nie zaliczam ci.
No to ja...
<laughs> Bobby! Bobby!
Bobby! Jak ty jeździsz? Ty chyba gorzej od Robiego.
Dobra, Ryan, przestań.
Dobra, chodźcie.
Nie, nie, nie mam nic. Chodźcie, chodźcie na jedzenie, dość mam tego.
Dawajcie, jedziemy.
A, na jedzenie, Boże, jaki głodny.
Szczerze wam powiem, że, że troszeczkę ten y,
Ty też nie jeździsz najlepiej, Robi.
ten samochód jest niezniszczalny.
Mówiłeś.
Niezniszczalny jest.
Czemu to wszystko rozwa...
Boże.
Nie.
Trzymie.
Ej, a tak z ciekawości, ile na koncie twojego ojca jest kasy?
Nie wiem, nigdy o to nie pytałem.
No właśnie. Pewnie bogaty, pewnie ma z kilka milionów dolarów, jak ma.
Dobra, ten za czterdzieści milionów może.
O kurde. To jest stary kup mi PlayStation. Nie no, żartuję.
Kurde, ale duży dzisiaj...
Dobra, tak.
Uważajcie, bo to...
Nie no, nie zdałem. Kurde. Aj.
Ja, ja bym dopiero zdał, nie?
<laughs> No ty dopiero robi, jak ściągasz, tylko wjeżdża, wjeżdżałeś, wjeżdżałeś tam i driftowałeś.
To gdzie jedziemy?
Ej, nie wiem.
No burgerki chyba, nie?
No burgery możesz.
To dawajcie na burgerki. Tylko gdzie ta była burgerownia? A, tam.
Musisz obrócić.
Pan
Kurde. Dobrze, że policja nie jeździ w mieście.
Nikt nie zauważy, że samochód czerwony. Znaczy no, na czerwono.
Właśnie, właśnie dobrze, że teraz policja nie jeździ w mieście.
Dobra, to
No, jakby zobaczyła, jak jeździsz, to dopiero. Czy pracownicy!
wjeżdżamy.
Jak...
Dobra, to zamawiamy.
Dobra. Yy, dobrze, to ja tak, to ja poproszę.
Dobra, no to co?
Mm.
Dobra.
Ja już się zjadłem, nie?
Ja się jeszcze napiję.
Ja, ja sobie jeszcze jednego burgerka zjem.
Ciekawe, czy, czy brat już y, jego Opiekunka dojechała. No pewnie tak, jak już my z dwie godziny sobie jeździmy.
No tak. A tak jak wracając do tego robi, do tego gangu, to potrzebujemy pieniądze tego. Będziemy próbowali ogarnąć.
Nie wiesz, na początku robi z Ryanem jakiś pomysł.
Potrzebować właśnie pieniędzy, bo e, no, ten samochód niby wiecie, no nie zniszczył się za bardzo, parę rys się zrobiło.
Na początku jest okej.
Tak, ten samochód no, no nie wygląda najgorzej, nawet jak wiesz, nawet jak troszeczkę go zarysowałem, no może tak troszeczkę, że po prostu wiecie.
Hmm.
Troszeczkę bardziej.
No może, może trochę było stłuczek, ale ten samochód jest specjalnie wzmacniany. A jedyne co nie było wzmacniane to lusterka.
Wiesz, robi to.
I jedno lusterko zostało oderwane, więc muszę na nie znaleźć pieniądze. A jedyne pieniądze ostatnio wydałem na taksówkę.
Mhm. No.
Jechaliśmy do domu przecież.
Hmm. Wiesz co? No mieliśmy taki pomysł z Ryanem. Zaczęlibyśmy chyba od takich małych kradzieży, nie Ryan?
Mhm.
Takie małe kradzieże.
Takie małe kradzieże na początku, bo nie jesteśmy doświadczeni zbyt.
Ale przecież, ale przecież wiecie, że to jest, przecież wiecie, że to jest dość ryzykowne.
No tak, ale wiesz, stary, ale nie chcesz kasy zdobyć?
A jak chcesz kasę zdobyć?
Wiesz, żebyśmy mieli kasę do kradzieży dla
Może, może nie wiem, może byśmy uprawiali zielone, no przecież ja, wiecie, mam, mam taki krzaczek.
zielone.
Możemy, nie wiem, sprzedawać do innych, nie wiem, mafii.
No tak, ale
Ale wiesz, ale tak to byśmy mieli więcej kasy, stary.
to możemy
No,
Sprzedawanie też się opłaca.
też, ale no tak się opłaca, no ale to wiesz,
no ale bardziej to... No bardziej, ale bardziej kradzieże, no bardziej kradzieże, nie wiem, torebek, kasy, sklepów.
No.
może później banki.
Dobra, to chyba, chyba idziemy, nie?
No, no, dobry pomysł, ale no przydałoby się, no tak, wtedy, no.
No tak, ale wiesz,
Stary, wiesz, ile mielibyśmy kasy, stary?
Może tak zacząć od małych rzeczy. Uuu,
No, na przykład kradzieże małe, nie?
straż pożarna jedzie.
No, panowie, to co?
Mm. Ciekawe.
To robi, to we, w, weź to, we, ja naprawdę chcemy człowieku ci dać taki ra... No, to zmieni się mi. Nie, nie zmieni.
Potrzebujemy tej kasy bardzo.
Halo?
Ja na przykład
Halo?
Dom spal. Dom się trochę spalił.
Co? Jak się dom trochę spalił?
Eee, to nie.
Jak dom? Co?
Jak dom się spalił?
nigdy się spalił.
Co, co, co ty gadasz?
No jedź, jedź!
Jedź! Robi, jedź!
Gdzie ojciec? Gdzie ojciec?
Ja pierdzi.
Gdzie ojciec?
Może ja...
Bracie!
Jedź szybko, nie driftuj!
Ma go. Nie ma go, nie było.
Dobra, dzwonię do, dzwonię do ojca.
Ja.
Halo?
Halo, co jest?
E, tato, wiesz co się dzieje?
No ty, kurde, daj mi spokój.
Dom się pali!
A, a, a,
Dom się pali!
jak dom? Co, co ci się pali?
Nasz dom się pali! Brat dzwonił, że trochę dom się spalił, szybko!
Jak dom? A, a, już, już jadę.
Co ty robisz?